Pozdrawiam wszystkich, Waldek, kanał Fotomix. Słyszałem niedawno, że bardzo mocno tęsknicie za nowym odcinkiem na moim kanale, dlatego też jak co poniedziałek nie pozostawiam was samotnych, nie płaczcie, jest nowy odcinek, który będzie dotyczył stworzenia dramatycznego nieba na naszych zdjęciach. Bez względu, czy to będzie zdjęcie widokowe, czy to będzie zdjęcie portretowe, na którym mamy niebo, możemy w bardzo łatwy sposób zrobić, aby to niebo doprowadzić do takiej bardzo dramatycznego wyglądu. Dlatego nie pozostaje mi nic innego oczywiście, jak zaprosić osoby, które pierwszy raz są na moim kanale, do zasubskrybowania kanału. Wciśnijcie dzwoneczek, wszelkie powiadomienia, będziecie wiedzieli o wszelkich moich filmach i innych produkcjach, jakie będę wrzucał, bo nie zawsze je wrzucam w poniedziałki, są nieraz częściej, dlatego zachęcam na kliknięcie na dzwoneczek. Zanim przejdziemy do Photoshopa, to przypomnę, że wcześniej pokazywałem tutorial, który pokazuje, jak wymienić niebo, jeżeli mamy już jakieś sfotografowane, a na drugim zdjęciu nie mamy w ogóle, i jak to zrobić bez wycinania, można powiedzieć, pierwszego planu i wstawiania jako drugi plan nieba, tylko zrobienia to na warstwach, które później odpowiednio zedytujemy. Na tej samej zasadzie będzie robiony właśnie ten tutorial, który dzisiaj zobaczycie, jednak nie będę posiadał drugiego nieba, żeby zastąpić te, które jest w oryginale, a wykorzystam do tego właśnie to byle jakie niebo, które będę miał na zdjęciu, aby stworzyć coś fajnego. Wskakujemy do Photoshopa, pokazuję i zobaczycie, jak to zrobić.
Audio Jungle.
Mając jakiś widoczek właśnie z mało podkreślonymi i mało dramatycznymi chmurami, pierwsze co trzeba zrobić, to przejść tutaj na dół do paska i utworzyć nową, pustą warstwę. Następnie z menu narzędzi wybrać pędzel i krokami podstawowymi będzie pobranie kolorów z obrazu poniżej, gdzie jest o wiele ciemniejszy, i nałożenie go pędzlem na nasze chmury. Czyli przyciskiem Alt Option, jak widzicie, zmienia się ikonka w taką pipetkę. Jeśli klikniemy w dowolnym miejscu naszego obrazu, możemy później tym kolorem zamalować nasze niebo. Wybieramy tutaj z narzędzi pędzel, oczywiście bardzo miękką końcówkę. Wielkość końcówki będziemy sobie dostosowywali wedle potrzeb w danym momencie. I tak jak powiedziałem, Alt z jaśniejszego elementu i możemy sobie tak to malować. Możemy pędzel zwiększyć, Alt nawet z asfaltu i przeciągamy właśnie na te elementy, gdzie chcemy, aby były nasze te dramatyczne chmury. Czyli Alt i ciśniemy tutaj sobie. Tu może być jaśniej. O, i dostaliśmy coś takiego, co w tym wydaniu w ogóle nie wygląda jak jakikolwiek widoczek, ale jeśli przejdziemy tutaj do naszej warstwy właśnie z naszymi artystycznymi malunkami, klikniemy dwukrotnie, przechodzimy do stylów warstwy i tutaj mamy od razu w tym oknie w sekcji Blend If takie dwa suwaczki, omawiałem je wcześniej, zachęcam do obejrzenia wszystkich filmów właśnie. Jeśli zobaczycie, ja to troszeczkę przesunę niżej, żeby samo niebo było widać. Jeśli przeciągniemy naszym jasnym dolnym suwakiem, który tyczy się warstwy dolnej, czyli dostosowujemy warstwę górną do warstwy dolnej, odkrywa nam się ładnie białe elementy, czyli zakrywamy to, co przed chwilką pomalowaliśmy. Teraz bierzemy właśnie ten nasz znacznik i doprowadzamy go do momentu, gdzie zaczynają się nasze białe prześwity. Wciskamy klawisz Alt Option i teraz zobaczcie, nasz suwak podzielił się na takie dwie części i możemy tą lewą część przesuwać do momentu, aż będziemy mieli takie niejednolite obszary chmur. Chodzi o to, żeby nie pozostawić takich właśnie plam czarnych i żeby niebo wyglądało dość naturalnie. W ten sposób można zostawić. Teraz możemy jeszcze cofnąć naszą prawą część suwaka. Jeszcze bardziej zwiększymy dramatyzm naszych chmur. OK. Możemy oczywiście krycie opacity zmieniać i będzie to też różnie wyglądało. Jak widać, weszło to nam na nasz obraz tutaj dolny, czyli na te górki. Dlatego na dole klikamy maskę warstwy. Jeżeli mamy ją białą, wybieramy tutaj kolor czarny. Tak samo pędzel o dosyć łagodnym zakończeniu i odmalowujemy nasze góry, aby nie było zafarbu z chmur. Tak to możemy zostawić. I proszę, zobaczcie, zdjęcie przed, zdjęcie po. Jeżeli chcemy dodać lub zmienić kolor naszych chmur, nic prostszego. Przechodzimy do naszych warstw krycia i wybieramy Solid Color. Tutaj od razu mamy zaznaczony ostatnio malowany przez nas kolor. Klikam OK. Teraz z przyciskiem Alt, jak widzicie, pojawia się taki znacznik. Jeżeli klikniemy, też strzałeczka jest na tej naszej warstwie i mówi ona o tym, że nasz kolor wypełnienia tyczy się tylko i wyłącznie warstwy dolnej. Tutaj nie ma wpływu na całą resztę zdjęcia, czyli de facto tyczy się warstwy z chmurami. Jak widać, już od razu zmienił nam cały wygląd wcześniejszy naszych chmur. Klikamy dwa razy na kolor. Widzicie, pojawił się kolor picker, którym możemy określić, jakie chcemy mieć odcienie lub kolory naszego nieba. Możemy tutaj dostosować wszystko do potrzeb, do wyglądu lub jeżeli chcemy nawet surrealistyczne jakieś mocno obrazy, także zrobimy to właśnie dzięki temu narzędziu. Klikając OK możemy także opacity troszeczkę zmienić. O, tutaj widać, z lekka nie dociągnęliśmy naszym suwaczkiem w opcjach warstwy, ale to mówię, to trzeba po prostu poćwiczyć. Każde zdjęcie i każde tutaj wypełnienie kolorów daje różny efekt, dlatego trzeba na to zwrócić uwagę. I zobaczcie teraz zdjęcie przed i zdjęcie po. I po takim czymś twoje zdjęcia na pewno będą lepsze i na pewno będą inaczej odbierane przez oglądających, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy to gdziekolwiek indziej. Będziecie mogli to zrobić, jak widzicie, w bardzo łatwy sposób, nie używając jakichś niesamowitej wiedzy, jeżeli chodzi o samego Photoshopa, dużo warstw. Wystarczy praktycznie jedna warstwa, z którą możemy stworzyć właśnie dramatyczne niebo, mając tylko swoje własne zdjęcie, na którym nam to niebo po prostu nie wyszło. Dziękuję zatem za obejrzenie, oczywiście zachęcam do subskrypcji i spotykamy się w następnym tygodniu w poniedziałek. Do zobaczenia.